Wojna z Rosją za rogiem. Rolnicy strajkują. Tymczasem w Sejmie... Jak to w Sejmie? Sami zobaczcie. Zwracam się do pana, panie marszałku Hołownia. Miał pan zlikwidować zamrażarkę sejmową, a tu nasz projekt leży w zamrażarce już 3 miesiące. A jak mimo wszystko nie uda się panu poddać pod głosowanie naszego projektu, to proszę przy okazji mi rozmrozić te łóżka z grzybami. To będzie idealnie na święta Bożego Narodzenia. O, proszę, tu są. Nie ma problemu, panie pośle, ale obawiam się, że szybko się rozmnożą. Jeśli ma pan jakieś inne pomysły na catering, to serdecznie zapraszam. Czym chata bogata. Wniosek formalny w sprawie mrożenia uszek został przyjęty. Pomysł fantastyczny, ma pan talent ewidentnie. Złoty przycisk. Tymczasem w Rosji. Dimitri, co oni, suka, bliać łóżkami się w Sejmie zajmują? Dimitri, wycofaj wojska, oni są nieobliczalni i w ogóle się nie boją. Szymon Hołownia straszy Putina. Na konwencji rozpoczynającą kampanię samorządową nasz ulubiony marszałek powiedział: Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty! Albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości. Putin już drży ze strachu. Gorzej, że jak się za mocno zatrzęsie, to może przez przypadek wcisnąć przycisk atomowy i rozjebać nas wszystkich w drobny mak. Szymonowi gratulujemy odwagi, a sobie szukamy już schronów w okolicy, bo jak się okazuje, Polska nie ma ich zbyt wiele.